No taka jest ta rywalizacja. Wiemy, że dwie drużyny są bardzo blisko siebie we wszystkich tak naprawdę elementach technicznych. Dyspozycja dnia, zawodnika o tym decyduje. Robimy wszystko, co w naszej mocy i na pewno ta hala i ci kibice wypełniona do pełna, to nam na pewno dzisiaj pomogła, dodała skrzydeł. Troszkę tak, trzeba powiedzieć, że mocno przeżyliśmy tamten moment, ale tu, że tak powiem, po rozmowie z zawodnikami ustaliliśmy sobie tak, że to nas tylko zjednoczy, wzmocni, że takie momenty się zdarzyły, trudno, taka była ta rywalizacja i naprawdę powinniśmy w teorii się cieszyć, że tam na ich trudnym terenie tak walczyliśmy i mieliśmy szansę, aczkolwiek wypuściliśmy ją z rąk. Drużyny są równe, u siebie jesteśmy, tak jak mówisz, twierdzą nie do zdobycia, mam nadzieję, że tak zostanie i wrócimy do tej rywalizacji w Kędzierzynie. Myślę, że tamte jakby doświadczenie właśnie tamtego czwartego seta pomogło nam tutaj, że wiedzieliśmy, że nie możemy ani na sekundę się rozprężyć, wiedzieliśmy, co mamy robić i każdy był zmotywowany na 100%. Było widać ten ogień w oczach, tą energię i to jest bardzo ważne. Dodatkowo nauczyliśmy się niektórych ich chytrych zagrań, że oni w takich trudnych momentach prowokują, robią jakieś dziwne rzeczy i tak dalej. My tego nie potrafiliśmy jakby przeciwko temu grać. Teraz jesteśmy na to gotowi. Myślę, że to jest nasz dodatkowy atut.